Technika czym się różni? No, różni się przede wszystkim czasem. Jest troszkę dłuższa operacja, ponieważ trochę czasu wymaga, żeby założyć te szwy, tym bardziej, że to gardło tutaj nie jest zbyt szerokie u człowieka i trzeba się obrócić igłą, nitką, więc to jest takie troszkę zajmujące czas. Natomiast dla pacjenta to nie ma żadnego wpływu, bo pacjent jakby nie odczuwa żadnych większych dolegliwości. Te szwy są niewyczuwalne. One, słuchajcie, zanikają. Około rok czasu te szwy się trzymają i potem się rozpuszczają, ale przez ten rok czasu to gardło się już układa i ono potem już nie opada. Więc to nie jest tak, że jak one się rozpuszczą, to już znowu wróci chrapanie. Nie, właśnie po roku szwów już nie ma, robią się zwłóknienia podśluzówkowe i podniebienie jest sztywne, więc tak to działa. No, ostatni szew. Nożyczki poproszę i mamy operację zakończoną.